Etap odrzucenia w związku z osobą narcystyczną może być bardzo bolesny, traumatyczny. Po tym jak narcyz cię upokorzył, po tym jak narcyz powiedział ci, że jesteś bezwartościowy, być może byłeś porównywany z kimś innym, narcyz używał triangulacji, a później po prostu cię porzucił, opuścił cię, tak jakbyś był niczym, jakbyś nie istniał, jakby to wszystko nie miało żadnego znaczenia, tak jakbyś wcale nie zasługiwał na jego czas, na jego uwagę. Musisz dowiedzieć się, że tak naprawdę to nie ma nic wspólnego z tobą. Narcyz nie może być usatysfakcjonowany. Po pewnym czasie twoje paliwo, twoje zasilanie traci swoją moc, traci swoją siłę. Z czasem nie jesteś już taki, jak byłeś dawniej. Tak widzi to narcyz. To nie ma nic wspólnego z tobą jako osobą, jako człowiekiem. Nie ma to nic wspólnego z tym, kim jesteś. Narcyz tak naprawdę nawet nie poświęcił swojego czasu, by ciebie poznać. Nie odbieraj tego osobiście. Zrozum, że jest to tylko kolejny dowód na problemy natury psychicznej narcyza. Jest to tylko kolejny dowód na jego zaburzenie psychiczne, na narcystyczne zaburzenie osobowości.